Pewnego dnia miałem nagłą i nienaturalną ochotę dowiedzieć się, jakie pytania najczęściej padają, kiedy ludzie chcą się czegoś dowiedzieć o Team Fortress 2. Wpadłem na pomysł, jak to sprawdzić. Wszedłem na Google'a, napisałem TF2 jak i takie były moje sugestie. To są rzeczy, o które ludzie rzekomo najczęściej pytają wujka Google'a. Dzisiaj zrobię za niego robotę, albowiem mam zamiar wam szybko odpowiedzieć na te wszystkie pytania, bo bardzo mi zależy na waszej edukacji. Bez zbędnego gadania, przejdźmy do odpowiadania. Jak zdobyć klucz za free? Widzę, że zaczynamy od czegoś najbardziej pożądanego. Niestety w tym przypadku obawiam się, że jest to niemożliwe.
Why isn't it possible?
It's just not.
Why not, you stupid bastard?
W teorii moglibyście zbierać bronie z dropów i przerabiać je na metal, za które kupicie klucza, ale biorąc pod uwagę aktualną cenę tego klucza, proces ten byłby okropnie długi i raczej nie warto go robić. Niestety, nie istnieją w tej grze żadne sposoby na szybkie darmowe klucze. Sklep Manko, Steam Market, wymiany. Musicie coś z siebie dać, aby go zdobyć. Ewentualnie możecie liczyć na to, że wasz ulubiony youtuber wam zrobi giveawaya na klucza. Tak jak ja ostatnio. Jak oddalić broń? Aby oddalić broń, wystarczy włączyć konsolę i napisać komendę view model FOV 100. A skoro już mowa o konsoli, jak włączyć konsolę? Aby włączyć konsolę, musicie wejść tutaj w opcję i w zakładce klawiatura tutaj jest taki przycisk zaawansowany. Klikacie to i tutaj macie taki checkmark, żeby włączyć konsolę. Jak już macie to zaznaczone, to teraz wystarczy tylko, że klikniecie ten przycisk na klawiaturze nad tabem obok jedynki i już jest konsola. Jak chcecie ją wyłączyć, to po prostu klikacie jeszcze raz. Jak zdobywać bronie? Aby zdobywać bronie, wystarczy po prostu grać w grę, a nowe bronie przyjdą wam z losowego dropa. Alternatywnie możecie robić też osiągnięcia, za niektóre można dostać bronie. A jeśli chcecie szybko dostać je wszystkie, najlepiej sobie kupić klucz, wymienić go na metale, a potem wymienić je na wszystkie bronie, jakie chcecie. Poza reskinami, te mogą być drogie. Jak grać szpiegiem? Żeby grać szpiegiem, musicie sobie wybrać tą postać w menu z wybierania klasy i już gracie szpiegiem.
Jak włączyć serię zabójstw? Aby je włączyć, albo raczej mieć, musicie mieć broń, która ma aktywną serię zabójstw. Takie bronie można stworzyć za pomocą zestawów z serią zabójstw. Są trzy rodzaje tych zestawów. Zwykła, wyspecjalizowana i profesjonalna, z czego ta ostatnia jest najdroższa, ale za to najcenniejsza. Można je zdobyć na MVM-ie, kupić na markecie steamowskim lub wymienić. Ewentualnie możecie od razu już kupić takie bronie już z włączonymi seriami. Jak zmienić język? Żeby zmienić język w grze, musicie wejść do właściwości tutaj na Steamie. I tu już macie język w zakładce ogólne. Wybieracie sobie język, jaki chcecie, włączacie grę i już macie grę w tym języku, jaki chcecie mieć. Jak zdobyć osiągnięcie? Żeby zdobyć osiągnięcie, najpierw warto sobie zobaczyć, jakie mamy osiągnięcia do zdobycia. Co nie, tutaj są osiągnięcia, możemy sobie wybrać, nie wiem, zejść na dół, żeby zobaczyć, jakie jeszcze mamy do zrobienia. No i wystarczy tylko, że zrobicie to, co oni wam tutaj każą zrobić i dostaniecie je. Jak zacząć? Co? Jak grać z kolegą? Aby zagrać z kolegą, musicie mieć najpierw kolegę. Jak już macie kolegę, wchodzicie do nakładki Steam i klikacie tutaj na znajomych, których macie. Jak na przykład chcecie zaprosić znajomego do gry na casualu, to klikacie tutaj, potem klikacie tutaj zaproś do gry i on wtedy dostanie zaproszenie do gry. Jeśli je zaakceptuje, to on wtedy tutaj się powinien pojawić i będziecie mogli razem sobie zagrać na casualu. A jeśli chcecie grać na serwerach społeczności, to wystarczy, że umówicie się, na jaki serwer chcecie grać i po prostu tam idziecie. I tak oto odpowiedziałem na wasze najbardziej wyszukiwane pytania odnośnie TF2. Mam nadzieję, że pomogłem. Nara.